Nagrywania. Siemano, siemano widzowie.
Elo,
Eluwa. Doczekaliście się odcinka i dzisiaj mówimy zasady konkursu na pety.
no nowe pety.
Tak. Musicie napisać konkurs w komentarzu.
Olek da najlepszego peta w tych jajach, ale to dla zwycięzcy, który bije 25 dni do...
Dobra. I musicie napisać w komentarzu konkurs. Albo hashtag konkurs, jak chcecie.
Olek,
Co?
pamiętam, noga na ścianie dupa na piranie.
<laughs> Nie. Okej. Możecie napisać konkurs albo to, co kolega powiedział.
Łapkę w górę i subskrypcję, żeby my wam pokazali.
Tak. I z dzwoneczkiem, jakbyście chcieli. No. I zasady konkursu. Musicie napisać konkurs, czy tam to, co powiedział kolega.
Jedna noga na ścianie, dupa na piranie.
Tak. Okej. I potem w następnym odcinku wybieramy zwycięzcę. Wybieramy zwycięzcę. Więc łapa w górę. Ty widzu, tak. Nawet pokażę. Merchant! Ciężarówka! Ciężarówka!
A to mi
Szybko idę tam, idę tam, idę tam, idę tam. <laughs> Jezu, ale szał na merchanta.
A ja nic nie.
Łe, za 100 tysięcy pet, który bije. Łe, ej, słabo.
Dobra, Olek, ja.
Dobra.
Ja też, Olek.
I dzisiaj... Dobra, coś chcecie jeszcze powiedzieć do odcinka, żeby suba zostawić, czy coś?
Musimy już to pokazać.
Dobra, to ja robię opening jajek. Uzbierało się... Ja mam 1 biliard 540 chyba milionów.
A ja mam... Dobra, ej, dobra, Olek, pokazuję.
Dobra. Pierwsze jajko leci. Snake.
Ja też mam snake'a.
Kolejne jajeczko. I większość petów będzie na konkurs.
No, Snake.
Kolejny.
Jak chcecie, to
O, lisek! Lisek! Ile było procent na liska? 12%.
Ja też mam.
Dobra. I moje ostatnie jajko i snake. Ale ej, robię chyba gold snake'a. Złotego snake'a chyba robię.
Nie da się rady.
Dam radę, mam dużo snake'ów.
Co?
Chyba nawet będę miał 100%, zobaczę.
A kurde, bo to nie tu. Muszę iść do pierwszej krainy.
Dobra, teraz ja idę lecę startować.
Ile będzie bił Gold Snake? Dobra, już mamy 100%. Dobra, robimy i na pewno będzie. I ile bije Gold Snake? 10 tysięcy, ale koks. Dobra. Znaczy 10 milionów, Jezu, co ja mówię.
Pięknie, mówię, ale
I tam nagle 10 tysięcy wyskakuje Snake. No pięknie by było naprawdę.
jeden. Co to znaczy go? Jeden.
Jeśli ktoś gra w Pet Simulatora, może też w komentarzu, jak nie chce brać udziału w konkursie, to może napisać, jaki jest jego najlepszy pet w Pet Simulator. Albo jak nie grasz w Pet Simulator, to będziesz mógł zacząć. I może wygrasz w konkursie i dostaniesz pety. Co nie?
Chcę Snake'a.
Co robimy jeszcze na tym odcinku, bo nie wiem.
Chcę Snake'a.
Co?
Chcę Snake'a.
Co chcesz?
Ze Snake'a sobie robię 20 tysięcy, bo zbierałem tego.
Okej, lecimy dalej. Mam liska, ale dobra, możemy tak zrobić. Jak masz jeszcze jednego liska, to dawaj.
Kurde, nie mam.
Nie masz? Dobra, to ten wystarczy, dawaj.
Nie, bo ja chcę Snake'a.
A dobra, Snake'a. Okej, to poczekaj, to ja ci muszę wysłać trade'a, to ja ci dam Snake'a. Snake'a. Mam na razie tylko jednego. No ty frajerze!
No wiem, bo zrobię 20 tysięcy, ale się. Kurde.
Łatwo. <laughs>
To łatwo.
Pierwszy byłem.
Jak to najlepsze moje peta.
Dzięki za pety. Jeśli chcecie mnie dodać do znajomych, tutaj macie moją nazwę napisaną. Ta na dole jest moja zwykła. Tu jest na górze jest ta, na którą po prostu zmieniłem.
Nie.
Co?
Dobra.
Ej, Kajtek, chcesz, żeby ciebie też dodawali do znajomych?
Ja chcę.
To tutaj macie kolegi, że jak będziecie chcieli dodać.
Ja chcę się nie doda.
Jest totalnym żółwem.
Co?
Jak ty tym żółwkiem, jak ten typem. On się przebiera.
Ej, a ile masz procent rangi?
47.
Ja mam 61. Łatwo. Co?
Oni napiszą debil.
Jestem ciekawy, co będzie po Godlike.
Napiszcie debil Olek. Nie.
Napiszcie, kto jest największym debilem. Ja, kolega czy brat kolegi? <laughs>
Kolega.
Brat kolegi, okej. <laughs>
No totalnie.
Nie no.
Ja też to tak. Dobra, to...
Nie.
A w autach jestem ja najlepszy.
Lepiej tak nie piszcie, bo i smutno będzie.
Ja, bo ja mam milion.
Żartowałem.
Żartowałem, bo
Bo ja, boi. Dzięki za pety. Będziecie mieli...
Olek już teraz Olek te snake'i są dla nas takie bez sensu, nie?
Aha.
A teraz
No kurde, no stawiajcie się pety, frajerzy.
Ej, ja niedługo mam milion.
Bo ja, boi.
Olek mi śledzą. Ja niedługo będę miał milion.
Mam boj wirusa. Mam boj wirusa. Nie wiem, czemu chciałem zobaczyć, czy ten... Czy jest cięcie? No przecież nie ma, nic nie robiłem.
Olek, Olek, a będziesz mógł za chwilę zagrać?
Co? Co? Co?
Będziesz mógł za chwilę zagrać, to ja przyjdę.
Okej.
Bo ja muszę jeszcze zobaczyć na chwilę.
Okej.
No dobra, to ja już żegnam.
Nie wiem, czemu założyłem kanał.
Dobra, ja
Ale jest.
Ej, to jest patrz na mojego skina. Olek!
Co?
A jednego też nie Snake'a, który kosztuje 23 miliony.
Co?
Jak do Snake'a, który kosztuje 20 ileś tam, to jakiego Snake'a, który najlepszy.
Może być.
Żegnamy z widzami. Do widzenia.
Okej.
Do widzenia!
Panie, co mnie pan goni? Pan mnie śledzi?
Jak coś, Olek, to zaraz przyjdę, okej?
Okej.
To wszyscy widzą.
No kurde, a dobra.
Jakby się w tym czasie jest.
Dobra, niedługo wbijamy ostatnie jajko. Ile odcinek trwa? 9 minut. Niedługo kończymy odcinek.
Dobra, ale ja
Okej.
Bo ja jadę do babci.
Okej.
Dobra, to pa.
Nara. I nie ma kolegi. Poszedł. To dzisiaj reszta odcinka będzie... Będę ja samemu. Okej, okej. Dobra, już mnie stać, tylko... Dobra, walić to. Ostatnie jajko chyba na ten odcinek. Halo, halo, boy. Jestem, jestem. Dobra. Byczek. No okej. To co? Kończymy odcinek. Żegnamy się. A poczekaj, nie ta emotka. Marian, ty poczekaj. Wizu, nie ta emotka. Nara.